Co ja myślę? Dla mnie to jest chore.
Sądzę, że to jest kiepski pomysł, bo owszem, osobom, które mają dzieci, no fajnie, dostaną troszkę więcej pieniędzy, ale no przecież to trzeba skądś brać. To znowu napędzi inflację, znowu wpadniemy w kryzys, e, albo no, nie da się tego przewidzieć, zwłaszcza że jeszcze jakiś czas temu przy propozycji takiej rewaloryzacji e, pojawiały się artykuły, że polska gospodarka tego nie zniesie. Ale nadchodzą wybory i nagle to znosi. No więc to jest takie, e, no ja jestem negatywnie do tego nastawiony.
No nie chcę tam grubością objechać PiSu, bo dla mnie to są cwele.
Myślę, że to nie jest zła decyzja, z tym, że uważam, że nie powinni jej dostać wszyscy.
E, No myślę, że fajnie dla rodziców, ale też się zastanawiam, skąd te pieniądze wezmą się, prawda? Bo nic się nie bierze z niczego. Jeśli będziemy za kilka lat tego oddawać w jakiś inny sposób.
No nie powinno, takie rzeczy nie powinno się dziać.
Bardzo dobry pomysł, bardzo dobry, to jest dobrze.
O, bardzo dobrze. Fajnie. Przydałoby się w takich czasach, nie?
Dzieci trzeba pomagać, dzieci, dzieci trzeba pomagać. Wszystkim, to dobrze.
Wiem, że to niesie ze sobą no, po prostu negatywne skutki na dłuższą metę, bo y, to się oberwie przedsiębiorcom, a jeżeli przedsiębiorcy zaczną plajtować y, i wpadniemy w taki socjal, no to skąd się wezmą pieniądze?
Myślę, że to nie jest dobry pomysł.
To uważam, że osoby, które mają wysokie dochody, nie powinny dostać.
No bo to będzie jeszcze większa inflacja i wszystko będzie i tak droższe, więc dla mnie to jest bezsensowne.
Dostałem taką informację od osoby, która jest y, po wykształceniu ekonomicznym, że y, Mentzen jest dobrze przygotowany ekonomicznie i to mi bardzo odpowiada, ale jeszcze nie zapoznałem się ze wszystkimi kandydatami, więc no to jeszcze przede mną. Ale póki co najbardziej stawiam na ekonomię, no bo jeżeli jest silna ekonomia, no to wtedy można coś budować. Jeżeli jest słaba ekonomia, no to wszystko w pewnym momencie może walnąć.
W tym momencie no nikogo.
Tego to jeszcze nie wiem. Nad tym trzeba się głęboko zastanowić.
Nie, nie wiem jeszcze. Trudno mi powiedzieć, może w ogóle. Nie mam na razie zdania na ten temat.
Do PiS, tylko do PiS.
Nie wiem, jeszcze się nad tym nie zastanawiałam.
No, tego nie ujawnię.